Na pewno to, co się wydarzyło w przeciągu niespełna trzech ostatnich lat, jest dla mnie ogromnym doświadczeniem. Ja mam świadomość, że popełniłem błąd i wiem, że to nigdy nie powinno się wydarzyć. Ja odniosę się do tego w ten sposób, że mogę w tym miejscu jedynie przeprosić wszystkich mieszkańców Kościerzyny, że no, swoim postępowaniem dopuściłem do takich nieprawidłowości. Ale to jest błąd, z którego ja też wyciągnąłem określone wnioski, chociaż mam też pełne przekonanie, że opozycji, tej takiej żelaznej opozycji, to w żaden sposób nie satysfakcjonuje i, i, i tak jak w ostatnich miesiącach pojawiały się donosy składane przez pana Piotra Słomińskiego, donosy dotyczące między innymi budowy basenu, tak pewnie na, na etapie kampanii wyborczej te donosy nadal się będą pojawiały bez względu na to, czy ja będę kandydował, czy nie. Decyzji jeszcze nie podjąłem co do kandydowania, na pewno ona zapadnie w, ostatni, w najbliższych dniach, ale ja co do tej decyzji zdaję się, powiem tak, na samych mieszkańców, na rozmowy z nimi, na ich sugestie, bo to tak naprawdę dla nich pracuję. Te ostatnie trzy lata, kiedy pełnię funkcję burmistrza, to jest dla mnie osobiście taki pewnego rodzaju maraton, nie ma co kryć. Nie ma co kryć. Trudne wyzwanie, okres bardzo ciężkiej pracy, zresztą myślę, że to widać na ulicach naszego miasta. Ale to też jest droga, na której można powiedzieć, Kościerzyna dopiero się rozpędza i, i to na pewno jest naturalna motywacja do tego, żeby ten czas kontynuować. Nie bez znaczenia jest również ten element pewnego rodzaju weryfikacji, której, której pewnie każdy, kto pełni funkcję samorządową, chce się poddać.